Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj, tak jak zapewne widzicie po tytule, otworzymy sobie paczkę, kurde. Zamówiłem z Shopee paczkę. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że ogólnie ona szła bardzo długo. Chcę ogólnie też sprawdzić, jak to jest z tym Shopee i ogólnie, czy uważać na to, czy można zamawiać normalnie. No wiecie, o co chodzi. Tutaj, jak widać, zamówiłem to 3 października. Dzisiaj jest 21. No i przyszło to z Chin ogólnie. Myślałem, szczerze powiem, że to krócej szło. No ale ważne, że w ogóle to doszło. Chcę zobaczyć, czy w ogóle w tej paczce, czy są te LEDy. Jestem naprawdę bardzo ciekaw, czy mnie oszukali, czy coś. Nigdy ogólnie nie zostałem oszukany, jak zamawiałem różne rzeczy. O, tu jest ogólnie mój mail. Jak ktoś chce, to może pisać. <laughs> Nie no, po co, jak Discord jest. Ostrożnie tutaj z tym, bo nie wiadomo, co tam w ogóle jest w środku i jak zapakowane. O, coś kurde tutaj widać. Zobaczmy, co tutaj się znajduje. Mamy jakieś dwa pudełka, dwa opakowania. Wezmę teraz kamerę. Dobra. Co tutaj jest? No, widzę, że po angielsku w ogóle jest tutaj napisane. Tutaj jest ten cały pilot, nie wiem, czy zasilacz, nie wiem. No, powiem, że w fajnym opakowaniu to jest. O. Co tutaj mamy? Jakiś kabel. Tutaj jakiś kod QR. A tutaj prawdopodobnie mamy LEDy. Kurde. Otworzę. Dobra, dawaj kurde to. Proszę to otworzyć. O. I co? Puste? Tak jak widać, mamy tam puste. Tutaj jest taśma LED. Tak jak widzicie. Jak to ogólnie ma być zasilane? Oho! Zobaczcie, już minus, ale to nie jest ogólnie jakiś tam duży minus, bo to w niczym nie przeszkadza. Ale mamy tutaj połamane. A zobaczmy, jak wygląda w ogóle cała ta taśma. Gdzie tu kurde jest ten początek? Tutaj mamy.
No i zobaczmy, jak tu wygląda. No chyba nie ma jakichś szkód czy coś. Ale jak ja mam to podłączyć? Oni nie dali żadnego kurde zasilacza, nie wiem. Nie wiem kurde, <laughs> czy do normalnej ładowarki to mam podłączyć, czy co? Nie wiem. Nie wiem. Spróbuję to tutaj włożyć, nie wiem. Halo, jak ja mam... Czy to w ogóle działa, czy co? Uważam się za oszukanego, ponieważ miał być chyba też pilot <laughs> w zestawie. Czekajcie, a sam zobaczę, bo kurde, nie wiem, co oni tu piszą. Taśma LED. No to dostałem. Pilot. Nie mam. Bluetooth. No to jest chyba ten kabel. To jest to. Ale kurde, pilota nie ma. I w ogóle jak ja mam to kurde podłączyć? No bo ja naprawdę nie mam... Czekajcie, bo tu jest jakieś zdjęcie. Ale tu zobaczcie, tu jest w ogóle inne wyjście. Bo tutaj są takie piny. A ja po prostu tych pinów tutaj nie mam. Bo tutaj z obydwu stron jest tak samo. I nie ma jak podpiąć tego. Także nie wiem. <laughs> Czuję się po prostu oszukany. Dobrze, że to ogólnie nie kosztowało dużo. Tylko tam 25 zł czy coś takiego. O, tu też widać. Zobaczcie. Tu są takie piny. A po prostu u mnie tych pinów nie ma. Więc nie mam jak tego podłączyć. Nie wiem, może jakąś przejściówkę mi się uda dostać, kupić czy coś. No, tak jak widać, udało mi się, żeby te LEDy kurde zadziałały. Byłem w sklepie z tą taśmą i powiedziałem, że prawdopodobnie to był jakiś błąd przy produkcji, że są takie wejścia, dwa takie same. I pan tam powiedział, żeby to rozciąć, ten przewód i po prostu każdy kabelek połączyć ze sobą. No i tak jak widać, zadziałało. Także pilota nie ma. Te kostki ogólnie kosztowały chyba 8 zł czy coś takiego. Pobrałem na telefonie aplikację, to od razu to się tam połączyło i mogę przynajmniej z tej aplikacji tymi LEDami sterować.
Mamy Shopee.
Online zakupy, py, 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 py.
Darmowe dostawy, wy, na Shopee.
Na Shopee.
Oceny są spoko, 4,8 gwiazdki na 5. No kurde, nie wiem, to chyba jakiś błąd jest w produkcji może, czy coś. No, nie wiem, ale jest to bardzo słabe. Także to ogólnie tyle w tym filmie. <laughs> Taki filmik, kurczę. Lepiej zamówcie na jakiejś polskiej stronie, jak chcecie taśmę LED czy coś w tym stylu. Takie tam jakieś akcesoria, czy jak to nazwać. No, także to tyle. Na razie. Cześć.